Nasza gmina, nasza przyszłość.
Codziennie oddychamy powietrzem, które ma ogromne znaczenie dla naszego zdrowia i dobrobytu. Czy naprawdę chcemy oddychać zanieczyszczonym powietrzem?
Projekt Ecoguard to ekologiczna inicjatywa, która ma na celu poprawę jakości powietrza. Co więcej, jakości na lądzie i w wodzie. Ale aby to osiągnąć, potrzebujemy Waszej pomocy. Jako lokalna firma masz szansę być częścią tej niesamowitej misji. Poprzez wsparcie finansowe projektu Ecoguard możemy razem działać na rzecz czystego powietrza i środowiska dla naszej społeczności.
Twoja firma może mieć realny wpływ na środowisko lokalne dzięki wsparciu Ecoguard. Nie tylko dbasz o dobro naszej planety, ale również budujesz pozytywny wizerunek i zaangażowanie społeczne.
Razem możemy zmieniać świat. Dołącz do nas już dziś i stań się częścią tej inspirującej misji.
Ecoguard. Dla lepszego powietrza, dla lepszej przyszłości. Skontaktuj się z nami już dziś, aby dowiedzieć się,
Jak możesz pomóc?